Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ktoś zapytał w komentarzu, jak powiedzieć w języku angielskim przestań ją przezywać. Więc uwaga, mamy zwrot call somebody names. Nazywać kogoś różnymi imionami. Czyli przestań ją przezywać. Stop calling her names. Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, czyli call somebody names, wyzywać, zwyzywać, przezywać, obrzucać kogoś wyzwiskami. I skopiowałem wam dwie definicje, ta jest z Longmana. Call somebody names i definicja to use unpleasant words, używać nieprzyjemnych słów, to describe someone, żeby kogoś określić, in order to, aby, insult or upset them, czyli żeby ich obrazić lub wprawić w smutek, ewentualnie nawet wkurzyć. I przykład: the other kids used to call me names, czyli inne dzieci used to, czyli kiedyś tam, wyzywały mnie. I definicja ze słownika Cambridge: if a person, especially a child, tak? Czyli jeśli osoba, zwłaszcza dziecko, calls, no bo trzecia osoba, tak? Czyli S. Calls someone names, czyli wyzywa kogoś, they address that person. Zwracają się do tej osoby with a name, jakimś tam imieniem, that is intended to be offensive, tak? Czyli z góry zamierzają, że to imię ma być offensive, czyli obraźliwe. I kilka przykładów. She's worried that if she wears glasses, the other children will call her names, tak? Czyli ona się martwi, pewnie jakaś dziewczynka, dosłownie jest zmartwiona, ny na nety, ta imiesłów bierny, że. No i mamy pierwszego conditionala. Jeśli ubierze okulary, inne dzieci will call her names. Będą ją wyzywały, przezywały i tak dalej. Bullying, czyli znęcanie się takie szkolne, może mieć wiele form. Including, w tym, my powiemy w tym, a to dosłownie znaczy jakby zawierając. Whispering about people, czyli szeptanie o innych, czyli takie obgadywanie, and calling them names. No i właśnie wyzywanie ich. The other kids started to call me names because I looked and sounded a little different. Czyli inne dzieci zaczęły mnie przezywać, ponieważ wyglądałem i brzmiałem troszeczkę inaczej. I hated it when people would make fun of me and call me names. Przedtem był przykład z used to. Would działa bardzo podobnie. Robiliśmy filmik na temat różnicy used to i would. Podlinkuję wam. Czyli kiedyś tam. Czyli kiedyś tam nienawidziłem, kiedy ludzie make fun of me. Jakby śmiali się ze mnie, robili sobie ze mnie jaja and call me names i przezywali mnie.
Tom, you don't need to pout and call me names. Pout to dąsać się, ale wzięło się to od ułożenia warg w taki specyficzny sposób, kiedy się właśnie na przykład dziecko dąsa. Czyli Tomku, nie musisz się tutaj dąsać i wyzywać mnie. No i czas na przykłady od native speakerów. Tutaj kłótnia dwóch panów. Jeden pan mówi do nagrywającego: stop harassing people. Przestań nękać ludzi. Get out of here, czyli spadaj stąd.
Stop harassing people.
I'm not.
Get out of here.
I'm being polite and I'm being sweet.
A pan się tłumaczy: I'm being polite, ale ja jestem uprzejmy w tym momencie, czyli dodał being. I'm being sweet.
No, you're not.
You're the one who's threatening me.
You're a nut.
No i ten pan nazywa kamerzystę you're a nut, jesteś świrem.
You're calling me names too.
No i kamerzysta mówi you're calling me names, ale pan mnie przezywa. I jeszcze raz.
Stop harassing people.
I'm not.
Get out of here.
I'm being polite and I'm being sweet.
No, you're not.
You're the one who's threatening me.
You're a nut.
You're calling me names too. I'm not a nut. I've had.
You are.
I kolejny przykład, kolejna kłótnia na parkingu. Pan nieładnie nazwał kamerzystę i kamerzysta pyta: why do you call me names? Dlaczego pan mnie przezywa?
Why do you call me names?
Jeszcze raz.
Why do you call me names?
I kolejny przykład, ta starsza pani została zaatakowana przez młodą dziewczynę. Ta młoda dziewczyna ją uderzyła i jeszcze właśnie wyzywała. I teraz ta pani relacjonuje to wszystko policjantowi, mówiąc: I didn't start swinging. None of that. Ja nie zacząłem. I teraz swing to jest na przykład huśtać, ale to jest też wymachiwać rękoma, tak jak my mówimy na przykład odwinąć komuś. Czyli ona nie zaczęła. I wasn't even calling her names. Ja nawet ją nie przezwałam w tamtym momencie, kiedy była kłótnia, czyli past continuous. Posłuchajmy.
I didn't start swinging. None of that. I wasn't even calling her names.
Jeszcze raz.
I didn't start swinging. None of that. I wasn't even calling her names.
I kolejny przykład, mamy tutaj dziennikarkę, która mówi, że jest generalnie gruboskórna i przyzwyczajona do tego, że ludzie ją przezywają, wyzywają, ale raz mówi, że był taki dla niej bardzo bolesny moment, kiedy dziecko, jej dziecko własne przeczytało, że ktoś ją nazwał bimbo. Bimbo, czyli taka ładna, ale pusta laska, coś takiego. No i mówi, że właśnie dziecko asking me, zapytało mnie, what a bimbo is.
She was at 5 or 4 at the time,
Czyli córka miała 5, może 4 lata.
a Fortune most powerful woman, to asking me what a bimbo is.
No i zapytała, kto to jest bimbo?
To this moment, it's painful.
No i to był właśnie bardzo bolesny moment.
It's not, listen, I can take, listen, a lot of people call me
No i tutaj pani się trochę miesza, nie wie, co powiedzieć. It's not, listen, posłuchajcie, I can take, w sensie, że mogę przyjąć wiele. A lot of people call me names. Wiele osób mnie przezywa, wyzywa.
names. I can take it.
I jeszcze raz.
She was at 5 or 4 at the time, a Fortune most powerful woman, to asking me what a bimbo is. To this moment, it's painful. It's not, listen, I can take, listen, a lot of people call me names. I can take it. But
I kolejny przykład, pani opowiada o swoim dzieciństwie, była otyłą dziewczynką, no i w związku z tym była bullied, czyli właśnie inne dzieci się znęcały, z tym, że tam była strona bierna. They would, oczywiście skrócone, czyli to samo co used to. They would just call me names in the hallway, czyli na korytarzu szkolnym dzieci ją wyzywały. Posłuchajmy.
When I was younger, I was bullied for my
Czyli kiedy byłam młodsza, I was bullied i właśnie strona bierna, czyli dosłownie jakby byłam znęcana for my weight, z uwagi na moją wagę.
weight, and I took it for a while.
I took it for a while, czyli jakby przyjmowałam to przez jakiś okres.
Kids would tell me not to eat at
Dzieci mówiły jej i znowu zamiast used to would. Would tell me not to eat at lunch. Mówiły mi, żebym nie jadła, no bo byłam gruba.
lunch, or they'd just call me names in the hallway.
I jeszcze raz.
When I was younger, I was bullied for my weight, and I took it for a while. Kids would tell me not to eat at lunch, or they'd just call me names in the hallway.
I ostatni przykład na dziś. Pani opowiada o swojej młodości, jak to się zakochała i wyznała to chłopakowi. I mówi, że to był jej błąd, bo od tamtego wyznania on się zaczął właśnie znęcać. He started calling me names. Zaczął wyzywać mnie. Posłuchajmy.
That was one of the biggest mistakes I ever made.
Czyli właśnie jeden z największych błędów, jakikolwiek popełniłam.
Yeah, soon enough things got really bad between us.
No i dość szybko, dosłownie rzeczy stały się złe między nami. My pewnie powiemy, stosunki się pogorszyły między nami.
He started calling me names,
No i zaczął właśnie mnie wyzywać. Saying things like. Mówił takie rzeczy jak:
saying things like, "You'll never be loved.
nigdy nie będziesz kochana.
You're just an ugly fat girl."
Jesteś paskudną, grubą dziewczyną. I jeszcze raz.
That was one of the biggest mistakes I ever made. Yeah, soon enough things got really bad between us. He started calling me names, saying things like, "You'll never be loved. You're just an ugly fat girl. No one could possibly love you."
Dzięki, trzymajcie się.